Cześć moi drodzy! Jak się macie? Witajcie ponownie na naszym kanale. Jeśli oglądacie nas po raz pierwszy, nie zapomnijcie zasubskrybować, polubić tego wideo i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnej z naszych historii. Dziś opowiem wam coś, co naznaczyło mnie na zawsze, coś, co całkowicie zmieniło moje życie i co wciąż boli. Kiedy o tym myślę. Nazywam się Nadzieja Kowalska. Mam 35 lat i mieszkam w Krakowie, w Polsce. To, co wam opowiem, wydarzyło się dokładnie 2 lata temu, ale wydaje się, jakby to było wczoraj. Moja historia zaczyna się od zdania, którego nigdy nie spodziewałam się usłyszeć od dwóch osób, które kocham najbardziej na świecie, mojej siostry Karoliny i mojej córki Wiktorii. Wszystko zaczęło się w grudniu 2022 roku. Pracowałam na dwie zmiany w fabryce tekstylnej, żeby móc dać moim córkom wszystko, czego potrzebowały. Karolina, moja młodsza siostra, sprowadziła się do mnie po tym, jak jej mąż zostawił ją z dwójką małych dzieci. To była skomplikowana sytuacja, ale myślałam, że to właściwe. Jesteśmy rodziną, prawda? A rodzina zawsze się wspiera. Mój dom nie był zbyt duży, zaledwie 3 sypialnie w skromnej dzielnicy Krakowa. Dzieliłam pokój z moją córką Wiktorią, która miała 16 lat. A Karolina spała w salonie ze swoimi dwójką dzieci, 8-letnim Mateuszem i 5-letnią Zosią. Moja druga córka, Anna, 14-letnia, miała swój mały pokoik. Sprawy były napięte od tygodni. Karolina nie mogła znaleźć pracy, a ja byłam jedyną osobą, która przynosiła pieniądze do domu. Wiktoria, która zawsze była słodkim i wyrozumiałym dzieckiem, zaczęła się zmieniać. Stała się buntownicza, kłótliwa i ciągle kłóciła się ze swoimi kuzynami. Wracałam zmęczona z pracy i musiałam radzić sobie z problemami wszystkich. Ten fatygodny dzień był piątkiem, 16 grudnia. Dostałam wypłatę i musiałam rozciągnąć te pieniądze na zakup prezentów świątecznych dla wszystkich dzieci, opłacenie rachunków, jedzenie i wszystko, czego dom potrzebuje. Wróciłam do domu o 7 wieczorem, kompletnie wyczerpana, z czerwonymi rękami po pracy w fabryce i strasznym bólem pleców. A kiedy otworzyłam drzwi, zastałam scenę, której się nie spodziewałam. Dom był wywrócony do góry nogami, zabawki wszędzie, brudna kuchnia, nieumyte naczynia od śniadania i dziwny zapach dochodzący z łazienki. Dzieci Karoliny biegały po całym domu, krzycząc i grając w piłkę nożną, która najwyraźniej coś rozbiła, bo na podłodze w salonie było potłuczone szkło. Co się tu stało? Zapytałam, starając się zachować spokój. Karolina siedziała na sofie oglądając telewizję, jakby nic się nie stało. Wiktoria wyszła ze swojego pokoju ze złą miną i spojrzała na mnie tymi oczami, które już nie były oczami mojego słodkiego dziecka. Mamo, nie mogę już tego znieść, powiedziała Wiktoria głosem, którego nigdy u niej nie słyszałam, pełnym złości i rozpaczy. Dzieci cioci Karoliny rozbiły moje lustro od toaletki, które mi kupiłaś na urodziny. A kiedy im coś powiedziałam, ciocia krzyczała na mnie, że jestem rozpieszczona.
Karolina zerwała się z sofy jak na sprężynie. Nie mów tak do dziecka! Krzyknęłam, ale ona już straciła panowanie. Nadziejo, twoja córka jest niewdzięczna. Jestem tutaj, bo ty mnie przyprowadziłaś, a jeśli jej się to nie podoba, niech to wytrzyma. Wtedy wszystko wymknęło się spod kontroli. Próbowałam pośredniczyć między nimi dwiema, ale Wiktoria zaczęła wykrzykiwać do swojej ciotki rzeczy, których 16-letnia dziewczyna nie powinna umieć mówić. Karolina odpowiedziała jej w ten sam sposób, a ja znalazłam się w środku wojny słownej, która stawała się coraz brzydniejsza. Dosyć już obie! Krzyknęłam z całych sił. Karolino, to dzieci, nie możesz tak krzyczeć na Wiktorię. A ty, Wiktorio, szanuj swoją ciotkę. Ale to było jak mówienie do ściany. Karolina zaczęła mi zarzucać, że zawsze bronię swoich córek, że nigdy jej nie wspieram, że jestem złą siostrą. Wiktoria krzyczała do mnie, dlaczego nie wyrzucę Karoliny i jej dzieci. Że już tak nie może żyć. Stałam tam w swoim brudnym mundurze z fabryki. Z drżącymi rękami ze zmęczenia i nerwów, próbując naprawić sytuację, która całkowicie wymknęła się spod kontroli. Wtedy wydarzyło się to, czego nigdy nie zapomnę. Karolina spojrzała mi prosto w oczy, z chłodem, którego nigdy nie widziałam u mojej siostry, i powiedziała: Nadziejo, zawsze byłaś taka sama. Od kiedy byłyśmy dziećmi, zawsze wszystko niszczysz. Nie umiesz niczym zarządzać. Ale to nie było najgorsze. Najgorsze było, kiedy Wiktoria, moja córka, moje dziecko, dziewczynka, którą nosiłam w brzuchu i wychowywałam z tak wielką miłością, odwróciła się do mnie ze łzami w oczach i krzyknęła złamanym głosem: Mamo, ona ma rację. Ty zawsze wszystko psujesz. Zawsze niszczysz wszystko, czego dotkniesz. W tym momencie poczułam, jakby świat się zatrzymał. Jakby ktoś uderzył mnie pięścią w klatkę piersiową i nie mogłam oddychać. Słowa Wiktorii odbijały się echem w mojej głowie, które nie chciało odejść. Ty zawsze wszystko niszczysz. Te 5 słów zniszczyło coś we mnie, co nigdy się nie naprawiło. Nie mogłam nic powiedzieć. Dosłownie nie mogłam otworzyć ustęp. Czułam, jak nogi mi drżą i serce zaraz wyskoczy z klatki piersiowej. Spojrzałam na Karolinę, która miała wyraz zadowolenia na twarzy, jakby wygrała bitwę. Spojrzałam na Wiktorię, która wciąż płakała, ale z tym spojrzeniem pełnym złości, którego nigdy u niej nie widziałam. I zdałam sobie sprawę, że ja, Nadzieja Kowalska, kobieta, która pracowała jak wół całe życie, żeby wyprowadzić swoje córki na prostą, nie miałam miejsca we własnym domu. Bez słowa poszłam do swojego pokoju. Słyszałam, jak Karolina mówiła coś cicho do Wiktorii, coś w stylu już najwyższy czas, żeby ktoś jej powiedział prawdę.
Zamknęłam drzwi swojej sypialni na klucz, czego nigdy nie robiłam, bo to zawsze była przestrzeń, którą dzieliłam z Wiktorią. Usiadłam na skraju łóżka. Tego łóżka, na którym przez tyle nocy pocieszałam moje córki, gdy miały koszmary, gdzie czytałam im bajki, gdzie planowałyśmy ich przyszłość. I tam, w samotności mojego pokoju, całkowicie się załamałam. Płakałam tak, jak nie płakałam od dnia śmierci mojej mamy 10 lat temu. Płakałam w ciszy, tymi łzami, które bolą w duszy, tymi, które wychodzą z najgłębszej części twojej istoty. Zakryłam twarz rękami, żeby nikt mnie nie usłyszał, chociaż jestem pewna, że moje łkanie było słyszalne w całym domu. To było tak, jakby cały ból, całe zmęczenie, cała frustracja z lat samotnej walki spotkały się w tym momencie. Podczas płaczu zaczęłam wspominać wszystko, czym poświęciłam się dla mojej rodziny. Kiedy Wiktoria się urodziła, jej ojciec, Robert, zniknął, jakby pochłonęła go ziemia. Miałam zaledwie 19 lat i pracowałam w sklepie z ubraniami, żeby móc dać jej wszystko, czego potrzebowała. Kiedy Anna urodziła się 2 lata później, z innym mężczyzną, który też odszedł. Zaczęłam od zera. Karolina zawsze była piękną siostrą. Tą, która studiowała, tą, która dobrze wyszła za mąż. Ja byłam tą, która została, żeby pomagać mamie. Gdy zachorowała, tą, która przestała się uczyć, żeby pracować, tą, która zawsze była, gdy ktoś z rodziny czegoś potrzebował. A teraz okazuje się, że ja byłam tą, która zawsze wszystko niszczyła. Tej nocy w ogóle nie wyszłam ze swojego pokoju. Słyszałam, jak Karolina podała dzieciom coś na kolację. Słyszałam, jak Wiktoria się wykąpała i położyła w salonie, bo nie chciała wejść do pokoju ze mną. Słyszałam, jak cały dom ucichł, ale ja wciąż nie spałam. Patrząc w sufit, zastanawiając się, w którym momencie wszystko stało się tak skomplikowane. O 3:00 nad ranem, gdy byłam pewna, że wszyscy śpią, wyszłam ze swojego pokoju, żeby napić się wody. Dom był ciemny i cichy, ale kiedy przechodziłam przez salon, usłyszałam, że Wiktoria cicho płacze na sofie. Mój instynkt matki krzyczał, żebym ją pocieszyła, ale słowa, które mi powiedziała, zabrzmiały w mojej głowie i po prostu nie mogłam. Po raz pierwszy w życiu nie mogłam pocieszyć własnej córki. Następnego dnia była sobota. Wstałam wcześnie, jak zawsze, przygotowałam śniadanie i udawałam, że nic się nie stało. Karolina zeszła ze swoimi dziećmi i usiadła do śniadania, jakby była właścicielką domu. Wiktoria pojawiła się z opuchniętymi od płaczu oczami, ale ani razu na mnie nie spojrzała. Dzień dobry, powiedziałam, starając się, żeby mój głos brzmiał normalnie. Nikt mi nie odpowiedział. Karolina nalała sok Mateuszowi i Zosi, Wiktoria przygotowała sobie własne śniadanie, a ja zostałam tam, czując się jak obca we własnej kuchni. Wtedy podjęłam decyzję, która miała wszystko zmienić. Podeszłam do Karoliny i powiedziałam, musimy porozmawiać. Spojrzała na mnie z tym półuśmieszkiem drwiącym, którego zaczęła używać wobec mnie i powiedziała, jasne, siostro, porozmawiajmy. Poszłyśmy na tylne podwórko.
Gdzie był mój mały ogród, miejsce, w którym szukałam schronienia, gdy musiałam pomyśleć. Karolina skrzyżowała ramiona i czekała, aż zacznę mówić, ale już nie wiedziałam, od czego zacząć. Karolino, powiedziałam w końcu. To tak dalej być nie może. Roześmiała się. Gorzkim śmiechem, którego nigdy u niej nie słyszałam. Ach, więc teraz okazuje się, że to ja jestem winna wszystkiego, Nadziejo? Może problemem jesteś ty? Jej słowa były jak sztylety. Otworzyłam ci drzwi mojego domu, gdy twój mąż cię zostawił, powiedziałam, starając się zachować spokój. Pracowałam podwójnie, żeby móc utrzymać też twoje dzieci. Nie opowiadaj mi tych historii, Nadziejo. Przerwała mi Karolina z agresją, której nigdy u niej nie widziałam. Nie zrobiłaś mi żadnej przysługi. Przyprowadziłaś mnie tutaj, bo ci to pasowało, żeby mieć kogoś, kto będzie pilnował twoich córek, gdy ty pracujesz. Nie udawaj męczennicy. Te słowa bolały mnie bardziej, niż mogę wyjaśnić, bo zawierały małą część prawdy. Tak, było mi na rękę, że Karolina była w domu, gdy ja pracowałam, ale nigdy nie myślałam, że ona tak to postrzega. Dla mnie byłyśmy siostrami pomagającymi sobie nawzajem. Karolino, ja nigdy. Próbowałam jej wyjaśnić, ale ona mówiła dalej. Jakby trzymała to wszystko w sobie przez miesiące. Od kiedy tu przyjechałam? Sprawiałaś, że czuję się jak utrzymanka, jakbym była ci coś winna. Zawsze mi przypominasz, że pracujesz, żeby utrzymać moje dzieci, zawsze mówisz, jak jesteś zmęczona, zawsze sprawiasz, że czuję się winna za wszystko. Myślisz, że to dla mnie łatwe? Milczałam, bo nieświadomie może rzeczywiście robiłam niektóre z tych rzeczy. Kiedy pracuje się tak dużo i jest się tak zmęczonym, czasami słowa wychodzą bez myślenia. Ale nigdy nie miałam zamiaru sprawiać, żeby czuła się źle. A teraz Wiktoria też jest zmęczona, kontynuowała Karolina. Zmęczona życiem w domu, gdzie jej mama zawsze jest w złym humorze. Gdzie nie ma miejsca dla nikogo, gdzie wszystko to praca i problemy. Nie zauważyłaś, że twoja córka już nie jest taka sama jak kiedyś. Wtedy poczułam, że świat znowu się na mnie walił. Bo Karolina miała rację. Wiktoria bardzo się zmieniła w ostatnich miesiącach. Wcześniej była radosną, pracowitą dziewczyną, która mi we wszystkim pomagała. Teraz była buntownicza, kłótliwa i zawsze wydawała się na mnie zła. Ale Karolino, powiedziałam złamanym głosem, ja tylko staram się robić co najlepsze dla wszystkich. Pracuję tak ciężko, bo chcę dać wam godne życie, chcę, żebyście się uczyły, miały możliwości, których ja nie miałam. Ale spójrz na siebie, Nadziejo! Krzyknęła, wskazując mnie od góry do dołu. Spójrz, jak wyglądasz. Masz 35 lat, a wyglądasz na 50. Zawsze jesteś zmęczona, zawsze zestresowana, zawsze się skarżysz. Myślisz, że to jest życie?
Myślisz, że twoje córki chcą cię taką widzieć? Jej słowa uderzyły mnie jak policzek. Stałam tam, patrząc na nią, próbując przetworzyć wszystko, co mi mówiła. A najgorsze było to, że w głębi serca wiedziałam, że nie mylała się całkowicie. W tym momencie Wiktoria wyszła na podwórko. Słuchała nas od drzwi kuchni. Mamo, powiedziała spokojniejszym głosem niż poprzedniego dnia, ale równie chłodnym, ciocia Karolina ma rację. Ty zawsze jesteś zgorzkniała. Zawsze nas bezczesz, zawsze nam przypominasz, jak ciężko dla nas pracujesz. Wiktorio, ja, próbowałam mówić, ale ona kontynuowała. Mamo, ja nie prosiłam cię, żebyś tak ciężko pracowała. Nie prosiłam, żebyś przyprowadziła ciotkę Karolinę i moich kuzynów. Wszystko, czego chcę, to mieć mamę, która jest szczęśliwa. Która się do mnie uśmiecha, gdy wracam ze szkoły. Która nie jest zawsze zaabsorbowana pieniędzmi, pracą. Wszystkim. Kropka. W tym momencie zdałam sobie sprawę z czegoś strasznego. W moim zapale, by dać im wszystko materialnie, przestałam dawać im to, co najważniejsze, moją obecność, moją czułość, moją uwagę. Byłam tak obsesyjna na punkcie pracy i zapewnienia, że zapomniałam być ich mamą. Tego popołudnia postanowiłyśmy zrobić coś, czego nie robiłyśmy od miesięcy. Usiąść i naprawdę porozmawiać, bez krzyków, bez wyrzutów, po prostu mówiąc z serca. Karolina zrobiła kawę, Wiktoria przyniosła ciastka, które miała schowane, a Anna, moja młodsza córka, też dołączyła do rozmowy, gdy zorientowała się, że dzieje się coś ważnego. Mamo, powiedziała mi Anna, ja też mam ci coś do powiedzenia. Moje serce przyspieszyło, bo nie wiedziałam, co jeszcze mogę usłyszeć. Byłam bardzo smutna, bo czuję, że już nie masz dla mnie czasu. Wcześniej, gdy byłam mniejsza, czytałaś mi bajki. Pomagałaś w zadaniach domowych. Bawiłaś się ze mną. Teraz zawsze jesteś zajęta lub zmęczona. Jej słowa znowu rozdarły mi duszę, ale tym razem w inny sposób. Zdałam sobie sprawę, że byłam tak skupiona na pracy, by dać im rzeczy materialne, że zapomniałam dać im czasu, uwagi, miłości. I ja też muszę wam się do czegoś przyznać, powiedziała Karolina ze spuszczoną głową. Byłam o was zazdrosna, Nadziejo. Zazdrosna o relację, którą masz ze swoimi córkami, o szacunek, jaki ci okazują, o to, jak jesteś niezależna. Czuję się jak nieudaczniczka, bo moje dwa małżeństwa się rozpadły, bo nie mogłam dać stabilności moim dzieciom, bo byłam od ciebie zależna. Karolino, nie jesteś nieudaczniczką, powiedziałam natychmiast. Jesteś odważną kobietą, która wyszła z dwóch toksycznych związków, żeby chronić swoje dzieci. To cię nie osłabia, to cię wzmacnia. Wiktoria wzięła moją rękę i spojrzała mi w oczy. Mamo, kiedy wczoraj powiedziałam ci, że zawsze wszystko niszczysz, byłam zła i zraniona. Ale prawda jest taka, że nigdy niczego nie zniszczyłaś. Wręcz przeciwnie, zawsze próbowałaś wszystko naprawić, rozwiązać nam życie. Ale mamo, ty też masz prawo się mylić, nie mieć wszystkich odpowiedzi, nie być perfekcyjna.
W tym momencie zdałam sobie sprawę z czegoś, czego nigdy wcześniej nie rozważałam. Próbowałam być idealną matką, idealną siostrą, idealną żywicielką. Ale w tym procesie stałam się zgorzkniałą osobą i straciłam istotę tego, kim naprawdę byłam. Minęły dokładnie 2 lata od tamtego piątku 16 grudnia, który zmienił nasze życie na zawsze. I pozwólcie, że wam powiem, transformacja była niesamowita. Nie było łatwo, nie stało się z dnia na dzień, ale było możliwe. Karolina znalazła pracę 3 tygodnie po naszej rozmowie. Zaczęła w sklepie spożywczym niedaleko domu i choć pensja nie była wielka, przywróciła jej godność i pewność siebie. Dzieci poszły do państwowego przedszkola, a nasz dom powoli przestał być polem bitwy, by stać się domem pełnym harmonii. Ja też dokonałam ważnych zmian. Po wielu rozmowach z córkami zdecydowałam się zmienić pracę. Odeszłam z fabryki tekstylnej i dostałam pracę w biurze księgowym. Zarabiam trochę mniej, ale pracuję w normalnych godzinach i wracam do domu z energią, by być z rodziną. Ta różnica była jak dzień i noc. Ale najważniejsze nie były zmiany zewnętrzne, ale wewnętrzne. Nauczyłam się prosić o pomoc, gdy jej potrzebuję. Nauczyłam się mówić nie wiem, gdy nie mam odpowiedzi. Nauczyłam się pokazywać swoje emocje bez poczucia słabości. A przede wszystkim nauczyłam się dbać o siebie. Teraz weekendy są święte dla rodziny. Chodzimy do parku, gotujemy razem, oglądamy filmy lub po prostu rozmawiamy. Wiktoria i ja odzyskałyśmy tę szczególną więź, którą mała, gdy była mała, ale teraz jest inna. Bo ona już jest 18-letnią młodą kobietą, która codziennie mnie zaskakuje swoją dojrzałością i mądrością. Anna rozkwita w piękny sposób. Jest 16-letnią nastolatką pełną marzeń i planów. Chce studiować psychologię, bo mówi, że chce pomagać rodzinom takim jak nasza w rozwiązywaniu ich problemów. Bardzo mnie ekscytuje patrzenie, jak nasze doświadczenia zmotywowały ją do pomagania innym. Karolina znowu znalazła miłość. Poznała Michała, owdowiałego mężczyznę z córką, który traktuje ją jak królową. Pobiorą się w przyszłym roku i w końcu będzie miała stabilną rodzinę, o której zawsze marzyła. Jej dzieci, Mateusz i Zosia, teraz 10- i 7-letnie, tak rozkwitły, że to niesamowite ich oglądać. A ja? Cóż, ja też miałam swoje niespodzianki. 6 miesięcy temu poznałam Aleksandra, współpracownika, który zaprosił mnie na randkę. Na początku myślałam, że jest za późno na miłość, ale on nauczył mnie, że nigdy nie jest za późno, by być szczęśliwą. Jest prostym, pracowitym człowiekiem, który rozumie moje rodzinne priorytety i który zdobył sympatię moich córek. Ale ważniejsze niż jakikolwiek związek, nauczyłam się kochać siebie. Zaczęłam robić rzeczy, które lubię. W sobotnie poranki chodzę na lekcje tańca ludowego, coś, co zawsze chciałam robić. Odzyskałam kilka przyjaźni, które straciłam przez brak czasu. I nauczyłam się znowu śmiać, cieszyć się małymi chwilami życia. Wiecie, co jest w tym wszystkim najpiękniejsze?
Że to zdanie, które mnie tak bolało, ty zawsze wszystko niszczysz, stało się katalizatorem do naprawienia wszystkiego przez nas wszystkie. Czasami najostrzejsze słowa to te, których musimy wysłuchać, by się obudzić i zmienić nasze życie. Tydzień temu Wiktoria powiedziała mi coś, co dotknęło mojej duszy. Mamo, teraz czuję, że mam moją mamę z powrotem. Już nie jesteś tylko kobietą, która pracuje i martwi się o wszystko. Teraz jesteś nadzieją, moją mamą, kobietą, którą podziwiam i która uczy mnie każdego dnia, że można być silną i szczęśliwą jednocześnie. Karolina też wyznała mi coś pięknego. Siostro, dziękuję, że nauczyłaś mnie, że proszenie o pomoc nie czyni cię słabą, czyni cię ludzką. I dziękuję, że pokazałaś mi, że zawsze można zacząć od nowa. Dzisiaj mogę wam powiedzieć z ręką na sercu, że jestem całkowicie inną kobietą niż ta sprzed 2 lat. Wciąż jestem odpowiedzialna, wciąż ciężko pracuję, wciąż dbam o moją rodzinę, ale teraz dbam też o siebie. Teraz też jestem szczęśliwa. Jeśli jest tam ktoś, kto utożsamia się z moją historią, kto czuje, że żyje tylko dla innych i zapomniał żyć dla siebie, chcę powiedzieć to, nigdy nie jest za późno, by się zmienić. Nigdy nie jest za późno, by być szczęśliwym. Czasami potrzebujemy, żeby osoby, które kochamy najbardziej, powiedziały nam prawdy, które bolą, byśmy mogli się obudzić, ale kiedy to się dzieje, mamy szansę stworzyć coś pięknego. Moja rodzina nie jest idealna. Wciąż mamy wyzwania, wciąż mamy trudne dni, ale teraz stawiamy im czoła razem. Z miłością, ze zrozumieniem, a przede wszystkim z pewnością, że wszystkie zasługujemy na szczęście. I tak kończy się moja historia, moi drodzy. Dziękuję, że towarzyszyliście mi w tej tak osobistej podróży, za wysłuchanie mnie do końca. Jeśli podobała Wam się ta historia, nie zapomnijcie polubić, zasubskrybować kanału i udostępnić ją komuś, kto może potrzebuje jej wysłuchać. Do zobaczenia w następnym filmie z więcej historiami, które łączą nas jako istoty ludzkie. Do następnego razu i pamiętajcie, nigdy nie jest za późno, by być szczęśliwym. Tego popołudnia postanowiłyśmy zrobić coś, czego nie robiłyśmy od miesięcy. Usiąść i naprawdę porozmawiać, bez krzyków, bez wyrzutów, po prostu mówiąc z serca. Karolina zrobiła kawę, Wiktoria przyniosła ciastka, które miała schowane, a Anna, moja młodsza córka, też dołączyła do rozmowy, gdy zorientowała się, że dzieje się coś ważnego. Mamo, powiedziała mi Anna, ja też mam ci coś do powiedzenia. Moje serce przyspieszyło, bo nie wiedziałam, co jeszcze mogę usłyszeć. Byłam bardzo smutna, bo czuję, że już nie masz dla mnie czasu. Wcześniej, gdy byłam mniejsza, czytałaś mi bajki. Pomagałaś w zadaniach domowych. Bawiłaś się ze mną. Teraz zawsze jesteś zajęta lub zmęczona.
Jej słowa znowu rozdarły mi duszę, ale tym razem w inny sposób. Zdałam sobie sprawę, że byłam tak skupiona na pracy, by dać im rzeczy materialne, że zapomniałam dać im czasu, uwagi, miłości. I ja też muszę wam się do czegoś przyznać, powiedziała Karolina ze spuszczoną głową. Byłam o was zazdrosna, Nadziejo. Zazdrosna o relację, którą masz ze swoimi córkami, o szacunek, jaki ci okazują, o to, jak jesteś niezależna. Czuję się jak nieudaczniczka, bo moje dwa małżeństwa się rozpadły, bo nie mogłam dać stabilności moim dzieciom, bo byłam od ciebie zależna. Karolino, nie jesteś nieudaczniczką, powiedziałam natychmiast. Jesteś odważną kobietą, która wyszła z dwóch toksycznych związków, żeby chronić swoje dzieci. To cię nie osłabia, to cię wzmacnia. Wiktoria wzięła moją rękę i spojrzała mi w oczy. Mamo, kiedy wczoraj powiedziałam ci, że zawsze wszystko niszczysz, byłam zła i zraniona. Ale prawda jest taka, że nigdy niczego nie zniszczyłaś. Wręcz przeciwnie, zawsze próbowałaś wszystko naprawić, rozwiązać nam życie. Ale mamo, ty też masz prawo się mylić, nie mieć wszystkich odpowiedzi, nie być perfekcyjna. W tym momencie zdałam sobie sprawę z czegoś, czego nigdy wcześniej nie rozważałam. Próbowałam być idealną matką, idealną siostrą, idealną żywicielką. Ale w tym procesie stałam się zgorzkniałą osobą i straciłam istotę tego, kim naprawdę byłam. Minęły dokładnie 2 lata od tamtego piątku 16 grudnia, który zmienił nasze życie na zawsze. I pozwólcie, że wam powiem, transformacja była niesamowita. Nie było łatwo, nie stało się z dnia na dzień, ale było możliwe. Karolina znalazła pracę 3 tygodnie po naszej rozmowie. Zaczęła w sklepie spożywczym niedaleko domu i choć pensja nie była wielka, przywróciła jej godność i pewność siebie. Dzieci poszły do państwowego przedszkola, a nasz dom powoli przestał być polem bitwy, by stać się domem pełnym harmonii. Ja też dokonałam ważnych zmian. Po wielu rozmowach z córkami zdecydowałam się zmienić pracę. Odeszłam z fabryki tekstylnej i dostałam pracę w biurze księgowym. Zarabiam trochę mniej, ale pracuję w normalnych godzinach i wracam do domu z energią, by być z rodziną. Ta różnica była jak dzień i noc. Ale najważniejsze nie były zmiany zewnętrzne, ale wewnętrzne. Nauczyłam się prosić o pomoc, gdy jej potrzebuję. Nauczyłam się mówić nie wiem, gdy nie mam odpowiedzi. Nauczyłam się pokazywać swoje emocje bez poczucia słabości. A przede wszystkim nauczyłam się dbać o siebie. Teraz weekendy są święte dla rodziny. Chodzimy do parku, gotujemy razem, oglądamy filmy lub po prostu rozmawiamy. Wiktoria i ja odzyskałyśmy tę szczególną więź, którą mała, gdy była mała, ale teraz jest inna. Bo ona już jest 18-letnią młodą kobietą, która codziennie mnie zaskakuje swoją dojrzałością i mądrością.
Anna rozkwita w piękny sposób. Jest 16-letnią nastolatką pełną marzeń i planów. Chce studiować psychologię, bo mówi, że chce pomagać rodzinom takim jak nasza w rozwiązywaniu ich problemów. Bardzo mnie ekscytuje patrzenie, jak nasze doświadczenia zmotywowały ją do pomagania innym. Karolina znowu znalazła miłość. Poznała Michała, owdowiałego mężczyznę z córką, który traktuje ją jak królową. Pobiorą się w przyszłym roku i w końcu będzie miała stabilną rodzinę, o której zawsze marzyła. Jej dzieci, Mateusz i Zosia, teraz 10- i 7-letnie, tak rozkwitły, że to niesamowite ich oglądać. A ja? Cóż, ja też miałam swoje niespodzianki. 6 miesięcy temu poznałam Aleksandra, współpracownika, który zaprosił mnie na randkę. Na początku myślałam, że jest za późno na miłość, ale on nauczył mnie, że nigdy nie jest za późno, by być szczęśliwą. Jest prostym, pracowitym człowiekiem, który rozumie moje rodzinne priorytety i który zdobył sympatię moich córek. Ale ważniejsze niż jakikolwiek związek, nauczyłam się kochać siebie. Zaczęłam robić rzeczy, które lubię. W sobotnie poranki chodzę na lekcje tańca ludowego, coś, co zawsze chciałam robić. Odzyskałam kilka przyjaźni, które straciłam przez brak czasu. I nauczyłam się znowu śmiać, cieszyć się małymi chwilami życia. Wiecie, co jest w tym wszystkim najpiękniejsze? Że to zdanie, które mnie tak bolało, ty zawsze wszystko niszczysz, stało się katalizatorem do naprawienia wszystkiego przez nas wszystkie. Czasami najostrzejsze słowa to te, których musimy wysłuchać, by się obudzić i zmienić nasze życie. Tydzień temu Wiktoria powiedziała mi coś, co dotknęło mojej duszy. Mamo, teraz czuję, że mam moją mamę z powrotem. Już nie jesteś tylko kobietą, która pracuje i martwi się o wszystko. Teraz jesteś nadzieją, moją mamą, kobietą, którą podziwiam i która uczy mnie każdego dnia, że można być silną i szczęśliwą jednocześnie. Karolina też wyznała mi coś pięknego. Siostro, dziękuję, że nauczyłaś mnie, że proszenie o pomoc nie czyni cię słabą, czyni cię ludzką. I dziękuję, że pokazałaś mi, że zawsze można zacząć od nowa. Dzisiaj mogę wam powiedzieć z ręką na sercu, że jestem całkowicie inną kobietą niż ta sprzed 2 lat. Wciąż jestem odpowiedzialna, wciąż ciężko pracuję, wciąż dbam o moją rodzinę, ale teraz dbam też o siebie. Teraz też jestem szczęśliwa. Jeśli jest tam ktoś, kto utożsamia się z moją historią, kto czuje, że żyje tylko dla innych i zapomniał żyć dla siebie, chcę powiedzieć to, nigdy nie jest za późno, by się zmienić. Nigdy nie jest za późno, by być szczęśliwym. Czasami potrzebujemy, żeby osoby, które kochamy najbardziej, powiedziały nam prawdy, które bolą, byśmy mogli się obudzić, ale kiedy to się dzieje, mamy szansę stworzyć coś pięknego. Moja rodzina nie jest idealna. Wciąż mamy wyzwania, wciąż mamy trudne dni, ale teraz stawiamy im czoła razem. Z miłością, ze zrozumieniem, a przede wszystkim z pewnością, że wszystkie zasługujemy na szczęście. I tak kończy się moja historia, moi drodzy.
Dziękuję, że towarzyszyliście mi w tej tak osobistej podróży, za wysłuchanie mnie do końca. Jeśli podobała Wam się ta historia, nie zapomnijcie polubić, zasubskrybować kanału i udostępnić ją komuś, kto może potrzebuje jej wysłuchać. Do zobaczenia w następnym filmie z więcej historiami, które łączą nas jako istoty ludzkie. Do następnego razu i pamiętajcie, nigdy nie jest za późno, by być szczęśliwym.